Witam serdecznie na forex yestrader kropka com. Dzisiaj jest poniedziałek, siódmego stycznia dwa tysiące trzynastego. Patrzymy na Forex Factory, tablicę wydarzeń, jakie dzisiaj mają miejsce w postaci wskaźników i ważnych danych wychodzących na euro i dolarze oraz innych, w innych państwach. Nic szczególnego tutaj dzisiaj, przynajmniej na ten czas, nie pojawiało się. Także możemy zajrzeć na wykresy, o jakich dzisiaj będziemy mówili. Patrzymy teraz na S and P pięćset, czyli jeden z największych, e, największych indeksów Stanów Zjednoczonych, czyli mówimy o akcjach. E, I ten zbiór akcji przedstawia się następująco. Patrzymy na wykres dzienny D jeden. Na ten moment ten wykres pokazuje agresywny wzrost. Wcześniej mieliśmy spadek związany, e, również z tym, że na walutach było małe zawirowanie, był spadek, była przecena. E, tutaj widzimy te same zachowanie. Aktualnie wykres rośnie. Proszę zwrócić uwagę, spotyka ważne wsparcie opory. Cofa się symbolicznie, bez większych cofnięć, czyli aktualnie prawdopodobieństwo tego, że wykres będzie rósł, jest znacznie wyższe niż tego, że będzie spadał, czy że będzie brał większy oddech. Także na ten moment musimy założyć, że wykres prawdopodobnie będzie wzrastał, natomiast nie jest to sytuacja typowa do tradingu, czyli do wejścia w rynek, biorąc pod uwagę prawdopodobieństwo, jakie występuje na ten moment, ponieważ, y, rachunek prawdopodobieństwa mógłby powiedzieć, że, e, ryzyko transakcji jest spore, ponieważ, e, sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent powiedzmy szans wskazuje na to, że rynek będzie rósł. My szukamy transakcji, które dadzą nam siedemdziesiąt, osiemdziesiąt i trochę więcej, e, procent pewności, że ten rynek będzie, e, rósł, e, powiedzmy z całą pewnością. Tutaj takiej gwarancji na ten moment nie ma. Rynek może, e, przejść w jakąś fazę przejściową, e, i zacząć spadać, lub też może też zacząć się wybijać, e, i po nieudanym wybiciu może zaliczyć większą przecenę po to, żeby znowu rosnąć, lub przecenę po to, żeby spadać po tym, jak brakuje mu siły napędowej, tej najmocniejszej siły napędowej, e, która powinna spowodować wybicie. Także rynek rośnie, jest to typowo prowzrostowy rynek S and P pięćset, czyli akcje, czyli indeksy, czyli cały świat kupuje, w większości są to zakupy instrumentów bazowych, e, także mówimy o potencjalnych wzrostach. Wszystkim zależy na tym, żeby ten rynek rósł, z wyjątkiem niektórych traderów, którzy obstawiają jedynie spadki, tak jak tutaj, czy w tych momentach mocnych uderzeń w dół. E, ja też również, e, czekam na, na takie momenty, nie ukrywam. E, natomiast jest to typowy wzrosto-, prowzrostowy instrument, także, e, szu-, szukamy jakichś mocniejszych fal uderzeniowych do przodu, do góry. E, tutaj tych zagrań typowych takich troszeczkę brakowało, o czym mówiłem na przestrzeni ostatnich tygodni czy miesięcy, po prostu, że brakuje bardzo, bardzo mocnych kupujących. Są kupujący, ponieważ jest to rynek prowzrostowy i on zawsze będzie wdrapywał się powoli do przodu, ale brakuje typowych, mocnych uderzeń, które byłyby interesujące do wejścia w rynek.
Natomiast e, patrząc na waluty, po lewej stronie mamy euro-dolar na wykresie D jeden daily dziennym, e, po prawej stronie mamy funt-dolar, tak samo wykres dzienny, proszę zwrócić uwagę. Mieliśmy tutaj zachowania w postaci przejścia zmiany trendu e, i mały spadek, co nie oznacza, że rynek będzie tutaj spadał już, tylko że odbyła się przecena. Możliwe, że rynek dalej będzie rósł, ponieważ jest bardziej prowzrostowy od e, jakiegoś czasu, e, ostatnich tygodni, nazwijmy to, czy ostatnich miesięcy. Podobnie też funt zachował się bardzo agresywnie, spadł w dół w związku z przecenami na indeksach. Również miało to z pewnością wiele do czynienia tutaj na walutach i aktualnie ponownie instrument zatrzymał się na wsparciu oporze, tak jak euro-dolar, i zobaczymy, czy obydwie te waluty będą miały siłę wzrastać, ponieważ spójrzmy teraz na wykresy H cztery tych instrumentów. Na wykresach H cztery widać, że mamy y, zmianę trendu. Mamy tutaj typowy zygzak, proszę zwrócić uwagę, zmianę trendu. Y, tutaj ten zygzak jest mniej wyraźny, ale również świadczy o tym, że chwilowy trend średnioterminowy na H cztery w tych instrumentach y, jest wzrostowy, także y, średnioterminowe prawdopodobieństwo wzrostu jest wyższe niż spadku, także ten wykres po prostu w średnim czy krótkim terminie powinien rosnąć. To samo też widać na y, wykresach euro-dolara M trzydzieści. Proszę zwrócić uwagę, to jest euro-dolar M trzydzieści. Mamy tutaj falę wzrostową, mamy wyprzedaż, mamy agresywniejszy wzrost niż wyprzedaż tutaj nastąpiła, realizacji zysku z tej fali wzrostowej notabene. Także nie są to typowi sprzedawcy. Gdyby ten instrument miał dalej spadać, to ta fala, którą tutaj wskazuję, bardziej wyglądałaby jak to uderzenie w dół. Natomiast nie było tu mocnych sprzedawców, zabrakło ich, ludzie jedynie zamykali kontrakty długie, które tutaj wcześniej kupowali, dlatego mamy taki niemrawy spadek na tej walucie. Później znowu wrócili kupujący na wykres i znowu wykres agresywniej zaczął rosnąć. Natomiast nie oznacza to, że mamy stuprocentową gwarancję, że ten wykres będzie rósł. Ja mówię tylko o jakimś prawdopodobieństwie logicznym, w jaki sposób zachowują się te wykresy oraz kupujący, sprzedający i jakie jest krótkie prawdopodobieństwo tutaj na M trzydzieści, krótkoterminowe prawdopodobieństwo tego, czy wykres będzie spadał, czy rósł. Prawdopodobieństwo jest znacznie wyższe, że wykres będzie rósł w krótkim terminie, czyli na przestrzeni kolejnych świec M trzydzieści. Zupełnie identycznie zachowuje się funt. Są to instrumenty bardzo skorelowane, czyli zależne od siebie. Fajnie jak wykonujemy trade, kiedy jeden i drugi instrument zachowuje się tak samo, na przykład agresywnie rośnie, a jeszcze lepiej, gdy jeden i drugi instrument agresywnie spada, wtedy mamy komfortową sytuację do wejścia w rynek z pełnym impetem.
Natomiast w tym momencie patrzymy na wykres złota, wykres dzienny. Proszę zwrócić uwagę, instrument ten jest dalej w strefie komfortu, w jakiej zachowuje się tutaj od wielu, wielu, e, miesięcy w tym momencie. E, niedługo będzie można powiedzieć lat, ponieważ, e, proszę zwrócić uwagę, październik dwa tysiące jedenasty, sierpień dwa tysiące jedenasty, to były te momenty lata em, zeszłego, dwa lata temu praktycznie, półtora roku temu, e, lato, kiedy mieliśmy, e, obniżkę i tutaj weszliśmy w tą strefę komfortu i aktualnie wykres spada, ale brakuje typowych, mocniejszych uderzeń, chociaż świece są tutaj dosyć spore. Weźmiemy, e, je pod lupę, proszę zwrócić uwagę. I teraz bardzo ciekawe zachowanie. Otóż normal, normalnie, y, złoto jest instrumentem prowzrostowym, tak jak S and P pięćset, o którym mówiliśmy. Także, y, fajniejsze momenty do wchodzenia w rynek są prowzrostowe, kiedy ten instrument agresywnie rośnie. Proszę zwrócić uwagę, jak ładnie rósł wcześniej, tak? Spadał trochę mniej chętnie, rósł i znowu spadał trochę mniej chętnie. Także proszę zwrócić uwagę, na tym instrumencie ten odcinek został wykonany, y, w postaci dwudziestu ośmiu świec, tak? E, natomiast ten sam odcinek, e, spadkowy został wykonany sześćdziesiąt pięć świec, czyli ponad dwa razy dłużej spada niż rośnie, czyli dwa razy szybciej rośnie w skrócie, tak? Ponieważ jest to bardziej prowzrostowy instrument, ale czasami nabiera, e, elementów prospadkowych, mocnych sprzedawców, e, kiedy, kiedy wychodzą wszyscy z rynku, e, pozbywają się tych kontraktów długich, wtedy zamykają te kontrakty długie i powoduje to spadek, czyli sprzedaż. E, I tutaj być może, ja nie mówię, że, że będziemy mieli, e, tutaj jakiś większy spadek, ponieważ ponownie jest to prowzrostowy instrument, spadki są tutaj dosyć ryzykowne i, i, e, proponuję zawsze, jeżeli wchodzimy w rynek, to krótko, średnio terminowo, tak, nawet na wykresie D jeden nie liczyć po prostu na to, że, że będzie to jakaś super wyprzedaż, e, historyczna, tak, gdzie ten rynek będzie spadał nie wiadomo jak daleko, e, tylko lepiej, e, liczyć na tym instrumencie po prostu na jakieś krótkie zyski, e, przykładowo do tego odcinka i że wykres będzie być może dalej spadał, ale, e, już nie będzie w tej najlepszej strefie komfortu i może zacząć powoli spadać i przechodzić znowu, e, w inny trend. Natomiast odnośnie tej sytuacji wchodzimy, dyskontujemy cień. Jest to bardzo atrakcyjna sytuacja, jeżeli znajdą się nowi sprzedawcy poniżej tutaj, e, tego poziomu wsparcia oporu. Jeżeli w tej strefie cień zostanie zdyskontowany, czyli zniwelowany, czyli spadnie rynek tutaj, e, złapie stop lossy, em, kupujących, sprzedających, którzy tutaj, e, zachowali swoje pozycje. Rynek znowu może agresywnie tąpnąć, obniżyć się. E, będziemy czekali na taką sytuację, natomiast nie znaczy to, że stuprocentowo będziemy wchodzili w rynek, jeżeli ona się wydarzy. Będziemy brali pod uwagę, pod uwagę różne czynniki jakościowe, które będą miały tutaj miejsce, jak prędkość tego spadku, moc uderzenia, czy rynek będzie się cofał mocno, czy też słabo się będzie cofał do góry i znowu zacznie spadać. Także będziemy brali pod uwagę tego typu jakościowe czynniki, jak przy każdym tradzie, dlatego nie da się moim zdaniem oszacować z góry na godziny czy dni wcześniej, że jeżeli rynek dojdzie tu, to na pewno wchodzimy w rynek, ponieważ będzie spadał. Istnieje wiele jakościowych czynników, o których wspominam na szkoleniach online oraz wideo, o czynnikach, o których mówimy w postaci teraźniejszej, jak jesteśmy na wykresie, w jaki sposób rozróżniać, że ten wykres, ten instrument jest akurat atrakcyjny, dany moment do wejścia w rynek jakościowo, czyli spełnia wszystkie warunki techniczne i fundamentalne na dany moment. Wspominając o szkoleniach, również chciałbym Państwu przypomnieć, że w czwartek dziesiątego stycznia odbędą się bezpłatne webinary. Tak jak co tydzień w czwartek będziemy spotykali się na bezpłatnym godzinnym, dwugodzinnym spotkaniu, na którym odpowiadam na pytania, e, przedstawiam różne techniki odnośnie handlu, e, poszczególne elementy, czynniki, które wpływają tutaj na e, wejścia w rynek, czyli na to, co najbardziej nas interesuje. Możemy spojrzeć też na kilka innych wykresów, na które spoglądaliśmy jakiś czas temu. Proszę zwrócić uwagę, tutaj nowozelandzki dolar do amerykańskiego dolara. Mamy typowy moment przestoju, który być może, jeżeli zacznie wybijać się do góry agresywnie, może być ciekawym momentem do wejścia w rynek. Natomiast momenty do zakupu pozycji, czyli wchodzenia w rynek wzrostowy, są znacznie trudniejsze niż niektóre momenty, które pokazuję do wchodzenia w pozycje spadkowe na tym czy innym instrumencie. Teraz patrzymy na wykres czterogodzinny dolar do franka. Proszę zwrócić uwagę, mieliśmy jakąś wyprzedaż A B C. Jest to fala dwuczłonowa. Jeżeli wykres tutaj przełamie wsparcie opór, znowu zacznie spadać, będzie to oznaczało, że nie była to fala A B C, po której odchodzimy do góry, tylko początek zmiany trendu, czyli dalszego spadku. Może być to mniej czy bardziej interesujący moment do tradingu, ale nie jest to super wyjątkowy moment, na który czekamy. Tutaj mieliśmy rozrysowaną flagę, która, która mogła złamać się agresywnie w dół. Proszę zwrócić uwagę, tutaj był taki bardzo interesujący moment, kiedy flaga wyłamywała się w dół. Był przestój. Przestój nie zakończył się dalszym spadkiem, także nie zaistniały obiektywnie czynniki do wejścia w rynek agresywnego pod kolejny zysk, który mógł tutaj przytoczyć nam co najmniej kilkaset punktów, ale tak się nie wydarzyło. Także będziemy dalej śledzili, co się dzieje na tym wykresie, ale w tym momencie nie jest on w ogóle interesujący ani pod pozycje długie, ani pod pozycje krótkie, obiektywnie rzecz ujmując.
Także kolejny wykres, dolar do kanadyjskiego dolara, wykres czterogodzinny, proszę zwrócić uwagę, normalnie takie zachowanie jest bardzo interesujące, jeżeli wycięlibyśmy ten odcinek, czyli jeżeli mielibyśmy czystą flagę tego typu, tutaj prowzrostową, agresywny spadek, wzrost i kolejny spadek, byłby to bardzo atrakcyjny moment do wejścia w rynek. W tym momencie może być to zaledwie atrakcyjny moment do wyjścia, czyli dobry zamiast bardzo dobry czy wyśmienity. Natomiast będziemy spoglądali na to być może w przykładach transakcji w przyszłości, jeżeli wydarzyłby się agresywny spadek, tutaj będziemy mogli pokazać, w jaki sposób wchodziliśmy w rynek. Proszę zwrócić uwagę, jesteśmy tutaj na bardzo istotnym wsparciu oporze, co może być kluczowe dla tego instrumentu dla kolejnych dni, a być może nawet tygodni czy miesięcy, jeżeli ten, ten wariant tutaj zostałby przełamany, wsparcie oporu na tym wykresie, także będziemy wracali do tego wykresu. Kanadyjski dolar do franka, nic specjalnego tutaj nie widzimy. Mieliśmy tutaj wcześniej wyłamanie ze wsparcia oporu, o którym mówiliśmy, pod potencjalne wejścia w rynek na walucie kanadyjski dolar do franka na wykresie dziennym, czyli ten sam wykres, na który wcześniej patrzyliśmy. Aktualnie nie ma żadnej ciekawej informacji, ale jeżeli spojrzymy przez wsparcie i opór i to, o czym rozmawialiśmy przez ostatnie tygodnie, dni, to były tutaj interesujące momenty do wchodzenia w rynek, które wcześniej zaznaczyliśmy stop lossami. Natomiast aktualnie wykres jest prowzrostowy, bierze krótki oddech realizacji zysku z tej fali wzrostowej, ale nie oznacza to, że jest to interesujący moment do wejścia w rynek, w rynek wzrostowy czy rynek spadkowy. Także na ten moment dziękuję bardzo. Zapraszam dziesiątego stycznia oraz w kolejne czwartki o godzinie dwudziestej na bezpłatne webinary. Odpowiadam więcej. Więcej odpowiedzi znajdą Państwo na tych webinarach odnośnie różnych zagrań, czy technik, czy czegokolwiek, co jest związane z tradingiem. Mówię też czasem o szkoleniach online, wideo oraz na żywo. Również zapraszam Państwa na szkolenia indywidualne oraz szkolenia wideo. Dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam, życzę udanego kolejnego tygodnia tradingu. Dziękuję.